Pamiętam jak dzisiaj, jak nagrywałem pierwszy mój filmik z krynią, to po prostu nie wiedziałem, co ja mam zrobić. No i założyłem taką biżuterię, mówię, aha, zrobię sobie tutaj biżuterię taką abstrakcyjną. Ja bardzo lubię abstrakcję, bo ja lubię tego typu humor, co nie?
No właśnie. Taki abstrakcyjny.
I tak, dokładnie.
Mhm.
Tak jak na przykład u mnie pomarańcze na sośnie rosną i tak dalej, też mam taki filmik.
Tak.
To kwestia jest tego, że pamiętam, jak nagrałem pierwszy raz ten filmik i tak kurczę, wstawiłem go, ja tam zawsze miałem po 1000 wyświetleń i tak dalej, i tak patrzę, no rośnie i patrzę, ile lajków i tak odświeżam i znowu ile lajków, mówię, kurczę, w jakimś wiralu jestem i tak dalej, co nie?
Mhm.
I mówię, to jest dobry strzał, dawaj, robię to dalej, co nie? I moja żona też do mnie mówi, to jest dobre, Kacper, dawaj, dawaj i tak dalej. I przede wszystkim moja żona też mi mówi, a ty dawaj, to nagrywaj i super to robisz i w ogóle duże wsparcie miałem ze strony po prostu bliskich, nie?
Mhm. Że widziała, że gdzieś masz taką smykałkę kabaretową.
Tak, dokładnie. I po prostu jakby ona mi powiedziała, że to jest dobre, że ta krynia to jest złoto, żeby po prostu w to iść.
Mhm.
I ja pamiętam jak dzisiaj, jak to po prostu nagrywałem, to ja się tak cieszyłem, że ja zdobywałem jakąś widownię i że ludziom to się podoba. No to było coś niesamowitego i do dziś dzień tak jest po prostu.
Mhm.
Jak ludzie do mnie piszą, że ja im poprawiłem humor, że nie wiem, że na przykład, nie wiem, mam ciężkie dni i tak dalej, ale gdy widzę twój filmik, to naprawdę się uśmiecham i w ogóle to jest coś niesamowitego. Ja dla tych ludzi właśnie to tworzę i to jest piękne.